Witajcie. E, nazywam się M cztery T O. Tak jak w sumie domyślacie się. A więc tak, co się dzieje? Co się dzieje? Zaraz wam powiem, tylko zamknę drzwi. A więc tak. Zrobię to sami chyba. E, zaraz. Ho, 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 dobra. A więc tak. E, ktoś mi odjął subskrybera. Nie wiem, kto to był. Nie wiem, kto to był. Mam swoje domysły, ale ktoś mi odjął subskrybera. Nie no, dobra, żartuję. Nie spotyka, nie spotykamy się w, tutaj w tym, w, ty, w tych sytuacji ogólnie. Nie w tej sprawie, nie? Ten film, jak to oglądasz pewnie, jutro zniknie. Albo jutro, albo za trzy dni, albo za, za rok, za osiem, ale na pewno zniknie z kanału. Więc jak go obejrzałeś, to jesteś jedną z niewielu, czy nawet z wielu, nie wiem, osób, którzy widzą ten film. Pewnie się zastanawiacie, halo, o co chodzi? Czemu ten film zniknie? Już wam mówię. Otóż to jest zapowiedź nowej serii. Ja się tak obracam, bo to jest na nielegalu his-, ten mówię. Ten, zapowiedź nowej serii na kanale. Ten. Będzie nowa seria. Scenizacja tego pomieszczenia nie jest przypadkowa. Tak. Coś słyszałem.